Dobra, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Czekaj, musi mi ostrość łapać. Szczerze mi ostrość łapało. Muszę powoli iść. Weź przekręć na jedynkę.
Na jedynkę?
No. Gówno.
Gówno, nic nie działa.
Nic się nie zapala. Dobra. Coś słyszysz? Coś syczy.
No, syczy, syczy coś. Chodź, prosto, prosto.
Chodź, idź prosto, chodź. Patrz, jakieś mamy.
A ile wody?
Patrz, to są pewnie. Weź, chodź, weźmiemy, przyłożymy to do tego. Ciekawe, czy się kurwa zapcha? Kurna.
To chyba jest do tego.
O, takie ciężkie jest. Albo nie wiesz co, weź najpierw te nogi wsuń. Wsuń nogi. A weź pod ukosem.
Ale ciężko, nie...
Nie, ale pasuje do tego.
Nie, nie chcę mi się tak. No to są papiery.
Czekaj.
Nieważne.
Idziemy do środka. To kurde. Jest wysoko. Wyjdziemy sami. Już trochę wychylę bardziej. O! Dobra, mamy. Tu pewnie zsypywali zboże, nie? Leciało w dół, w dół.
Chodź, tam coś syczy, chodź, idziemy.
I do kiermany leciało.
Woda, dużo wody. Dużo wody.
Aha, coś jest.
No jest.
Jest słychać? Będzie słychać. Patrz, ktoś był. Czekaj, chodź, najpierw pójdziemy tutaj. Są półeczki. Kontakcik. Ciekawie. O, i koniec mamy. Dobra, ale wody jest widać.
Z tego leci ciągle.
Leci, zobaczymy. Jest głębiej, czy nie ma głębiej?
Jest głębiej.
Jest troszkę głębiej, ale woda w miarę czysta. Można się napić, jak ktoś chce zawsze.
A tego nie można zakręcić?
Właśnie tu mamy zaworę. A czekaj, chodź spróbujemy na tych zaworach. Zobaczymy, czy jeszcze poleci. Niestety z tego nic, chyba że to jest główny. Który z tego również nic. Ale z tego zaworu spróbuj, skręcimy.
Tu masz jeszcze zawór. Nic. Nie chcę się nawet przekręcić, krążę.
Nie chcę się przekręcić.
Nie da. Przekręca się?
Nie, jest.
Nie da rady, nie?
Nie, dobra, to będzie leciało. Ktoś zapłaci duży rachunek za prąd. Znaczy <laughs> za prąd, za wodę.
Za wodę. <laughs> Za wodę.
Bo za ciepła nie leci, bo by było drożej.
Ciepło leci czy zimna?
Nie, no leci zimno, ale zobacz, tu mamy wejście do tego, pod spód.
Ogrzewanie wyłączyłem.
Wbijamy się. Zobaczymy, co tam mamy schowane. O Jezu, też jest mokro. Słupska grupa wszędzie wejdzie. Tylko trzeba się przycisnąć ładnie. Dobra, już świecimy. Mamy takie pomieszczenie. Tu deseczki widać już nie w najlepszym stanie. Mamy grzyba, próchno, niekonserwowane zapewne.
Tu mamy już jedną z podpór. Drzwi, wejście zamurowane. No i tu mamy ten sypy, tu mamy dziurę. Włożymy kamerę do góry. Uwaga. O, jest wyjście. Tam zaraz będziemy. No, schodzimy w dół. Mamy schody. W miarę okej. Zmęczyłem się, jak tu wchodziłem. Mateusz, zapraszam cię na wędrówkę.
Lubię takie wędrówki.
Teraz pytanie, PCV czy PVC?
PVC.
To jest jeden bez różnicy.
O, mam
Mam kontakty.
Włącz.
Nie no, ja potrzebuję ręki, żeby ktoś to włączył. Kliknij.
No nie klikam. Nie działa.
Nic się nie zapaliło.
Ja pierdolę.
Nic się nie zapaliło.
Włączyłeś teraz, kurwa, ten.
Mamy. To jest szyb jakiś.
Duchowny.
Tutaj
Ze rury będą latać.
rzucali niegrzecznymi dziećmi w dół.
Co byście zrobili, jakby rury zaczęły latać?
Żeby tak wrócili?
Ja ich klikam, ale wysłali.
Niegrzeczne dzieci tutaj właśnie były. O, widać, jest 20 metrów. Nasz kolega z grupy tutaj upadł i niestety nie ma go teraz z nami. Nazywa się, nie powiem jak, Świder.
A masz dupę czystą pierdolę.
Ja?
No.
Woda. Ja cały jestem czysty pas zabezpieczające. Pewnie napędzały
Ja bym ubrał normalnie dresik, albo w ogóle.
o te koła. Zapewne będą szerokością pasować. Sprawdzimy.
No,
Tak, pasować będą.
Cicho, przepraszam.
Tu jest zapora. Nie można wejść. Niby pozrywane pasy wszędzie. Koła, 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 koło. Jakieś trybiki.
ja już się bawię.
Okej. Co jest? Co się dzieje? Co robisz?
To nie ja.
Nie wiem, co to jest.
Ale lampy. Ogólnie ostatni dokument znaleziony wypisany jest z 2002 roku. Tak więc 12 lat nieużytku, zaraz 13.
O, coś spadło z dachu. Tak, ja nie
Młyn wpisany już na listę zabytków.
Ja.
Dobra. Idź do góry, ja już tu zostanę.
Czy ty kamerujesz?
No.
Pierwszy gdzieś. Nie wiem czemu, ale się boję.
Idziecie do góry?
Tutaj nie ma, tak? To nie.
No tu przejdę sobie.
No, nie wszystko. Tam jeszcze jest do góry, patrz.
Kolejne schody, tam już byłem wcześniej, tam jest szatnia. Idziemy. No. Teraz wejdziemy do szatni, tam się przybierała załoga.
Ja tak samo nie zostało.
Drzwi rozsuwane. Ciężko. Jest coś. Lusterko. Pokażemy kamerkę. Kaczki. Zaworek. O, coś jeszcze herbatkę miał. Nie zaparzył, nie zdążył. Skarpetki, jakaś kartka. Proszę latarkę.
Idziesz?
Idę, idę, jeszcze nagrywam. O.
Tam są już na górze.
Dobra, już idziemy na górę. Czwartek. Może ktoś wygrał i zostawił fabrykę.
Na samej górze jest
Jest moc. Idziemy do góry. Kolejne schody. Uwaga, idę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień.
Dzień dobry, James. Bond.
Ty.
Maszynownia jakaś, czy co to jest?
Co tam dalej? Przykry.
Przesiew. Worek treningowy.
O,
BH.
To dawaj.
Łuszczarka i szczotkarka.
To chuj. Zobaczymy.
BHP, które jest.
Dawaj, dawaj.
Tym razem jest coś napisane. Może nie do końca będzie tego widać.
Są jakiś guziczek, który.
Ale coś było napisane. To jest szczotkarka może to jest.
Happy birthday.
gdzie to jest?
Dawaj.
Jest jakiś filtr, jeden duży filtr.
Ostatni
Nie?
Dobra. Idziemy dalej. Jest. Znowu tych, pełno tych wszystkich opadowych.
Ale zobacz, to widziałam
Gaz, widok w dół. Idziemy dalej. Kolejne pomieszczenie. Paczka zapałek. Olej. Puste. Pojemnik. Cóż co? Są drzwi. A tutaj znowu. A coś spadło. Szczotki. O, tu jakiś warsztacik ktoś miał, widzę. Jest stara szafa, trzeba uważać na podłogę. Kolejne pasy, kolejne szczotki. Kondensator leży. Bezpiecznik, znaczy starter uderzeniówek. Popielniczka, żyletki, linka, kantownik. Dobra.
Budyń bierze żabię. Ja mam 4 piwa do wypicia w ogóle.
Już wszędzie byliście?
No, okej.
Dobra.
Zostałeś jeszcze na palec, czy nie? No.
O, tu jest wysoki sufit fajny.
A zobacz, to jest
No bo ja daję...
Happy Birthday Zero.
Ty, że to się nie zalewało pod nami.
Napis.
No właśnie.
Ja mam 70.
Później sprawdzimy.
Ale to dobre pochodzeń, to było
Co jest cienkie? A jest. No, jest cienkie. Piękna abstrakcja wykonana przez nie wiadomo kogo. O! Kolejna maszyna. Przyznam szczerze, nie mam pojęcia do czego, ale jest świder. Dobrze widoczne chyba. Śliba. Jest zimno. Pełno szczotek. Niektóre wyglądają zupełnie jak nowe, muszę powiedzieć. Aż chciałoby się wziąć. Tylko po co? Tylko kartonik. Kolejna dziura, kartonik. Schodzę. Jak zwykle bokiem.
To co? Wyjdziemy tak?
Do tego wielkiego leja chciałeś wejść, nie?
Tak, no to zawejdź tam.
Nie.
Możesz tam zapierdolić filmik jakiś albo zdjęcie.
Jest. Sprawdziliśmy pusty, byliśmy u góry. Można spróbować jeszcze raz. O, nie mogę utrzymać ręki sztywno. Niestety. Jajeczko. Tam już hałasują, bo wychodzimy. To jest koniec właśnie. Mniejszy, ale jest. Dobra, wychodzimy.